Witajcie. Nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj jest 82. rocznica śmierci siostry Faustyny. Jest ona bliska mojemu sercu i wiele jej zawdzięczam. Jeżeli chcielibyście wspólnie razem odmówić litanię do świętej siostry Faustyny, będzie mi niezmiernie miło. I za to Wam bardzo dziękuję. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Faustyno, żywy świadku miłosierdzia Ojca Niebieskiego, módl się za nami. Święta Faustyno, pokorna służebnico Jezusa, wcielonego miłosierdzia. Święta Faustyno, posłuszne narzędzie Ducha Pocieszyciela. Święta Faustyno, ufna córko Matki Miłosierdzia. Święta Faustyno, powiernico orędzia o miłosierdziu Bożym. Święta Faustyno, wierna sekretarko słów Jezusa Miłosiernego. Święta Faustyno, wielka apostołko miłosierdzia Bożego. Święta Faustyno, szafarko Boga bogatego w miłosierdzie. Święta Faustyno, darze Boga dla całego świata. Święta Faustyno, dostrzegająca dobroć Stwórcy w każdym stworzeniu. Święta Faustyno, wielbiąca Boga w tajemnicy wcielenia. Święta Faustyno, uczestniczko męki i zmartwychwstania Pana. Święta Faustyno, przewodniczko na drodze Jezusowego krzyża. Święta Faustyno, spotykająca się z Jezusem w sakramentach świętych. Święta Faustyno, zjednoczona z oblubieńcem swej duszy. Święta Faustyno, olśniona miłosierdziem Boga w życiu Maryi. Święta Faustyno, miłująca Kościół, mistyczne ciało Chrystusa. Święta Faustyno, mocna prawdziwą wiarą. Święta Faustyno, wytrwała niesłomną nadzieją. Święta Faustyno, płonąca gorącą miłością. Święta Faustyno, piękna prawdziwą pokorą. Święta Faustyno, prosta dziecięcą ufnością. Święta Faustyno, wzorze pełnienia woli Bożej. Święta Faustyno, przykładzie ofiarnej służby. Święta Faustyno, opiekunko troskliwa dusz kapłańskich i zakonnych. Święta Faustyno, ochrona przed złem ludzi młodych i dzieci. Święta Faustyno, nadzieja upadających i rozpaczonych. Święta Faustyno, umocnienie chorych i cierpiących. Święta Faustyno, wspierająca ufność w sercach konających. Święta Faustyno, ofiarująca się za grzeszników.
Święta Faustyno, zatroskana o zbawienie wszystkich ludzi. Święta Faustyno, orędowniczko cierpiących w czyśćcu. Święta Faustyno, prosząca o miłosierdzie Boga dla całego świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Faustyno, abyśmy życiem i słowem głosili światu orędzie miłosierdzia. Módlmy się. Miłosierny Boże, przyjmij nasze dziękczynienie za dar życia i posłannictwa świętej Faustyny i za jej wstawiennictwem pomóż nam wzrastać w postawie ufności wobec siebie i miłosierdzia względem bliźnich. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.